Dobry wieczór, ja nazywam się Michał Podgórski i chciałbym dzisiaj przedstawić Państwu wykład pod tytułem Od człowieka-kleszcza do youtubera, najlepiej się uczysz, ucząc innych. Na początku muszę zacząć od kilku definicji. Pierwsza z nich to jest definicja twórcy. Według słownika PWN-u jest to osoba, która coś tworzy, zwłaszcza w dziedzinie sztuki. Natomiast według ZAiKS-u autorem w świetle prawa autorskiego jest każdy, kto stworzył utwór w rozumieniu prawa autorskiego. Dobra, koniec tej maskarady. Odrzucę teraz ten archaiczny sposób nauczania, tak samo jak odrzucę tą archaiczną marynarkę. Jednocześnie stając się pierwszym wykładowcą na tym TEDxie, który dokona striptizu na scenie. Tak jest. No ale jak dowiedziałem się, że będę ostatni, to prowadzący tutaj organizatorzy uspokajali mnie i mówili: o, będziesz taką wiśnią na torcie, takim creme de la creme. Ja uważam, że po całym dniu konferencji to już na wiśnie na torcie to mało kto się skusi, ale na stripteasera wyskakującego z tortu to już co innego. Zanim zaczniemy, to chciałbym sprawdzić moc waszych głosów. I teraz na 3-4 chciałbym, żebyście na głos powiedzieli przed siebie swoje imię. Jesteście gotowi? No to 3, 4. Super. No to po pierwsze, macie swoje publiczne wystąpienie już za sobą. Pewnie dla niektórych pierwsze i to no przed całkiem sporą widownią. Po drugie, jeżeli koło was siedzi jakaś atrakcyjna kobieta albo przystojny mężczyzna, no to już łatwiej będzie zagadać, no bo znacie jego imię. No a po trzecie, ja znam już moc waszych głosów, a będzie mi ona potrzebna, ponieważ chciałbym, żebyście teraz wykonali prawdziwe zadanie. Dokończyli słowa Sebastiana Leitnera, który był takim niemieckim publicystą, zajmował się technikami nauki. On jest uważany za ojca fiszek. Więc ja przedstawię wam pierwszą część jego zdania, następnie pojawi się Beyoncé z głośnikiem i wy powinniście je dokończyć. Jeżeli jesteście gotowi, no to zaczynamy. Nie ma złych uczniów, są tylko... Okej. Sebastian Leitner inaczej dokończył to zdanie. On powiedział, że nie ma złych uczniów, są tylko mizerne metody nauczania. To oczywiście nie jest Sebastian Leitner, jego zdjęcia nie było w internecie, więc wziąłem Paulo Coelho, bo wtedy się lepiej zapamiętuje takie zdania. Natomiast słyszałem dużo o złych nauczycielach i no jest w nas takie przekonanie, że jest takie łatwe rozwiązanie. Jestem złym uczniem, bo miałem złego nauczyciela. Ale to rodzi duży problem, bo o wiele trudniej jest doprowadzić do zmiany wykładowcy, do zmiany nauczyciela, do jego metamorfozy, niż usprawnić proces, jakim jest nauczanie. Bo ten proces można tak usprawnić do tego stopnia, że stanie się przyjemnością. I tutaj chciałem przedstawić wam piramidę nauczania, piramidę wiedzy. To jest taka piramida, która została opracowana i ona pokazuje, jak bardzo w pamięć zapada nam przyswajana wiedza, przyswajane informacje w przypadku każdej z technik nauczania. I to nie jest piramida dla osób hiperambitnych, które zawsze dążą na szczyt, bo na szczycie są wykłady.
To jest piramida, którą pokochałby doktor Judym, bo on uwielbiał pracę u podstaw. Więc tutaj pojawia się taki paradoks, że ja czegoś nie umiem, a nauczę się tego, ucząc innych. I ja wiem, że kształt tej piramidy, którą sam stworzyłem i te dane, no, wydają się takie trochę jakby nieprawdziwe, ale są badania, które to potwierdzają. Tu jest badanie prowadzone na studentach psychologii ze słonecznej Kalifornii. Oni dostali materiały, żeby nauczyć się o efekcie Dopplera. Bardzo przyjemnie przedstawione. A to wóz strażacki jadący, zbliżający się, oddalający, zmienia się głos syreny. Oprócz tego tylko 600 słów prostego, przystępnego tekstu. I podzielili tych studentów na trzy grupy. Pierwsza z nich miała się nauczyć materiału po to, żeby napisać sprawdzian. I rzeczywiście dostali do napisania sprawdzian. Drugiej grupie powiedzieli, że będą musieli nagrać 5-minutowy filmik dla innych studentów dotyczący efektu Dopplera. Ale ich oszukali i kazali im napisać ten sam sprawdzian. No i była jeszcze trzecia grupa, której też powiedzieli, że będą nauczycielami, pozwolili im nagrać filmik, no a później pisali ten sam sprawdzian. Jak się okazało, kiedy podsumowano wyniki, to najgorzej wyszło tym, którzy się uczyli do sprawdzianu. Zdecydowanie lepiej poszło tym, którzy albo byli niedoszłymi nauczycielami, albo rzeczywiście nagrali swój filmik. Ten eksperyment ma jeszcze drugą wersję, że test nie był wykonywany tego samego dnia, ale po tygodniu. I wtedy tylko ci, którzy realnie nauczali, którzy byli rzeczywiście nauczycielami, wypadali na tym teście lepiej. To było trochę zaskakujące, ale jest jeszcze drugie świetne badanie, które jest bardzo na czasie i chciałbym się z wami nim podzielić. Inna grupa amerykańskich naukowców opracowała taki system sztucznej inteligencji, nazwali go Betty's Brain, ubrali go w grę komputerową i zanieśli do szkoły. Dali go ósmoklasistom razem z materiałami do nauki na temat powstawania gorączki, regulowania temperatury ciała. I ci studenci, ci uczniowie byli podzieleni na dwie grupy. Pierwsza grupa miała się nauczyć tego materiału z pomocą sztucznej inteligencji. Czyli to sztuczna inteligencja im pomagała zrozumieć temat, mogła im nawet zadawać jakieś pytania. Druga grupa natomiast musiała nauczyć sztuczną inteligencję, która udawała, że totalnie niczego nie wie na temat gorączki i regulacji temperatury ciała. Stawka była wysoka, ponieważ po takim dniu nauki był quiz. I w tym quizie stanęli w szranki ci uczniowie, którzy się uczyli przy pomocy sztucznej inteligencji i algorytmy wytrenowane, nauczone przez uczniów. Oczywiście skończyło się to wszystko testem, sprawdzianem z pisania właśnie dotyczącego tej kontroli temperatury ciała. I okazało się, że uczniowie, którzy byli uczeni przez sztuczną inteligencję, wypadli dużo gorzej niż ci, którzy trenowali algorytmy sztucznej inteligencji. Co więcej, podczas tego quizu nagrywali reakcje tych dzieci i później prowadzili z nimi wywiady. I okazało się, że przyczyną tego było większe zaangażowanie i poczucie odpowiedzialności za ten program komputerowy, który oni mieli trenować. Uważam, że to są przełomowe wyniki. Wyobraźcie sobie te wszystkie dzieci na zdalnych lekcjach. Zatrudniamy je jako nauczycieli, dajemy im najniższe kieszonkowe krajowe i za 30 lat Łódź będzie wyglądała w taki sposób. I będziemy mieli najwyższe IQ na całym świecie. Jeżeli pojawi się reforma edukacji, pamiętajcie, czyj to był pomysł.
Natomiast takich eksperymentów było sporo i opisano ten proces uczenia siebie poprzez nauczanie innych jako tak zwany protege effect. Powiedzielibyśmy po polsku efekt protegowanego, ale w Polsce protekcja nie najlepiej się kojarzy. To jest tak, jakbyście chcieli kogoś z rodziny posadzić w radzie nadzorczej spółki. Więc ja używam określenia efekt podopiecznego. Kogoś, kim się opiekujecie, za kogo bierzecie odpowiedzialność. I właśnie dzięki efektowi podopiecznego przechodzimy od zdania chcę się nauczyć do zdania chcę uczyć, bo wiemy, że tam jest wiedza, która może być zdobyta w sposób łatwy, przyjemny i taki z zaangażowaniem. Oczywiście efekt podopiecznego możecie wykorzystać na co dzień, ucząc się w parach nawzajem, ucząc się w grupach studenckich jakiejś porcji materiału, a następnie wymieniając tymi informacjami, na kołach zainteresowań, oczywiście. Natomiast ja chciałem dzisiaj pokazać wam inną drogę. Drogę, która otwiera szerokie horyzonty i to jest droga, na której wejście liczą miliony Polaków. Miliony Polaków liczą, że wy wejdziecie na tę drogę. Jest to droga popularyzowania wiedzy. I specjalnie nie użyłem tu określenia nauka, bo nauka bardzo często kojarzy się z laboratorium, z wymyślaniem leku na raka, czy właśnie szczepionki na COVID i tak dalej. A tu chodzi o wiedzę, o coś, co i tak zdobywacie na co dzień, co powinniście na co dzień zdobywać. I teraz pokażę wam takie trzy poziomy popularyzacji, przez które ja przeszedłem i lekcje, jakie z nich wyciągnąłem. Pierwszy poziom to jest zwykle taki pojedynek jeden na jednego. To jest taki najłatwiejszy pierwszy etap. I ja kiedy byłem na studiach, należałem do studenckiej organizacji IFMSA. Jedną z ich celów jest to, żeby propagować zdrowy styl życia. I byłem zaproszony na jedną z takich akcji i miałem opowiadać o odkleszczowych chorobach. Paradoks sytuacji polegał na tym, że akcja była na pikniku rowerowym w lesie, a ja musiałem się przebrać za wielkiego kleszcza. To było traumatyczne przeżycie. Po pierwsze dlatego, że było bardzo gorąco i się odwodniłem. Po drugie dlatego, że wszystkie dzieci przede mną uciekały. A po trzecie dlatego, że jak nawet zaczynałem coś mówić, to ludzie po chwili odchodzili ode mnie i nie byli tym totalnie zainteresowani. I w końcu jedna kobieta podeszła do mnie i zaczęła ze mną rozmawiać, w końcu mi przerwała i powiedziała: ja pana nie rozumiem, niech pan powie to prościej. I wtedy zrozumiałem, jak istotna jest prostota przekazu. I nie chodzi mi tutaj tylko i wyłącznie o mówienie językiem, który jest zrozumiały, bo to jest oczywiste. Albertowi Einsteinowi przypisuje się takie zdanie, że jeżeli czegoś nie rozumiesz wystarczająco, to nie umiesz tego powiedzieć w sposób prosty. Ja uważam, że my na kierunkach medycznych czasami jesteśmy uczeni w taki sposób, że to, co jest najważniejsze, znajduje się drobnym druczkiem pod tabelą numer 3. Jeżeli ty nie nauczysz się tego wszystkiego, to tego nie umiesz i nie umiesz o tym mówić. Natomiast bardzo ważne jest to, żebyśmy nauczyli się wybierać informacje najważniejsze, upraszczać je, jednocześnie zachowując rzetelność tych informacji. A więc prostota jest takim pierwszym elementem, to była pierwsza lekcja, jaką dostałem.
Drugi poziom to są zwykle wystąpienia już przed szerszym audytorium. Dla mnie to był konkurs FamLab, konkurs popularyzowania nauki, wtedy organizowany przez Centrum Nauki Kopernik. Obecnie ta inicjatywa próbuje być podjęta przez rzeczników nauki. Świetna organizacja skupiająca popularyzatorów, którzy są bardzo zaangażowani w to, co robią. Na tym konkursie musiałem wystąpić przed widownią 200-300 osób i miałem dwa tematy, jeden na półfinał, drugi na finał. Pierwszy dotyczył zmienności anatomicznych, a drugi zdrowego kręgosłupa. No nie jest to wielka nauka, to jest normalna wiedza, którą wyniosłem ze studiów. Natomiast to, co najciekawsze, że przed finałem były warsztaty i na tych warsztatach byliśmy szkoleni przez świetnych popularyzatorów. I główną rzeczą, którą wyniosłem z tych warsztatów, jest to, że wcale nie jest najważniejsze to, co ty chcesz powiedzieć, ale najważniejsze jest to, co chce usłyszeć twój odbiorca. I nie chodzi mi tutaj o granie pod publikę. Chodzi mi tutaj o empatię. I empatię nie rozumianą w taki sposób jako współodczuwanie cierpienia, bo tak najczęściej my ją rozumiemy jako medycy. Chodzi tutaj o empatię, która ma szerszą definicję, czyli o to, że umiemy spojrzeć na rzeczywistość oczami drugiej osoby. To jest troszkę tak jak na tym slajdzie. Ona doskonale wie, co on ma na myśli. On nie wie, co ona ma na myśli, ale udaje, żeby coś ugrać. Więc ona w tym wypadku rzeczywiście jest empatyczna, ona wnika w jego świat, ona wie, co jest w jego głowie. Więc empatia jest takim drugim aspektem i oczywiście ja również go stosuję na poziomie tym pierwszym, czyli na poziomie 1 na 1, bo kiedy do gabinetu ultrasonograficznego wchodzi do mnie rodzic z dzieckiem i to dziecko się pyta, co to za aparat i co się będzie działo, to pierwsza informacja, jaka idzie dla dziecka, mówię, nie bój się, tu nic nie będzie bolało, a galaretka, którą dostaniesz na brzuszek, jest ciepła, bo jest z podgrzewarki. A druga informacja dla rodzica, to badanie nie wiąże się z żadnym szkodliwym promieniowaniem. Tu nie będzie się nic złego działo dla dziecka. A później mogę opowiadać o tym, że tak jak delfiny i jak nietoperze będę używał ultradźwięków i całą tą bajkę. Natomiast trzeba patrzeć na to, co mówicie też oczami waszego odbiorcy, w tym wypadku waszego pacjenta. No i trzeci poziom. Poziom globalny. I zanim do niego przejdę, wrócę do tego groteskowego slajdu, od którego zacząłem. Tam była definicja twórcy. Ja tego slajdu nie użyłem przypadkiem. Chciałem teraz, żeby podniosły rękę osoby, które są na sali i które uważają się za twórców. Czy są na sali twórcy? Jeżeli tak, to niech podniosą rękę. Jedna osoba, dwa, trzy, cztery. To są pojedyncze osoby. Okej. A jeszcze piąta. A teraz moje drugie pytanie. Czy uważacie, że zawody medyczne są związane z twórczością i kreatywnością? Że jest to wpisane w zawód medyczny? Jeżeli tak, to podnieście rękę.
Okej, super, dużo osób podniosło ręce. Ja kiedy byłem w waszym wieku, też tak myślałem. Następnie poszedłem na specjalizację, ja wybrałem radiologię. Ja myślałem, że radiologia będzie wyglądała w taki sposób. Okazało się, że jako radiolog jestem zamknięty w ciemnym pomieszczeniu przed komputerem i tylko żeby dodać sobie animuszu, mówię, że pracuję jak Batman pod osłoną ciemności. Więc generalnie cykl życia radiologa jest dość ściśle określony, ale nie tylko tak wygląda cykl pracy radiologa. Moja mama jest pediatrą i przez ostatnie pół roku pracowała na call center. Wielu moich znajomych cały czas narzeka na to, że jest albo dużo papierów, albo że jest za mało czasu na pacjenta, że nie mają czasu im wytłumaczyć, a ci pacjenci wracają cały czas z tymi samymi chorobami, bo nie stosują się do leczenia i tak dalej, i tak dalej. Także praca tak naprawdę lekarza, jak już wchodzimy w taki tryb pracy, jest schematyczna, łatwo prowadzi do frustracji. I pewnego razu na dyżur przyszedł do mnie 16-letni chłopiec na badanie jąder. To jest jego zdrowe jądro, a to jest proteza jądra. Rok wcześniej wrócił z roweru, zaczęło go boleć jądro, wziął tabletkę przeciwzapalną, poszedł spać. Rano go już jądro nie bolało, bo było martwe. Pojechał do szpitala, zostało ono usunięte, później wstawiono protezę. Ani on, ani jego rodzice nigdy nie słyszeli o czymś takim jak skręt jądra. A to właśnie mu się przydarzyło i dlatego stracił jądro. I pomyślałem sobie, że na pewno w Polsce jest mnóstwo osób, które mają dwa jądra albo znają kogoś, kto ma dwa jądra i są w grupie ryzyka osób, gdzie to jądro może się skręcić. Ale ja nie jestem w stanie do nich dotrzeć z poziomu pierwszego ani drugiego. Dlatego założyłem kanał na YouTubie. I mój pierwszy filmik dotyczył właśnie skrętu jądra. To nie był najlepszy filmik, ale kolejne sprawiły mi po pierwsze wiele przyjemności przy tworzeniu, wyrwały mnie z rutyny, wyrwały mnie z takiego codziennego marazmu, sprawiły, że naprawdę mogłem się rozwinąć, że rozwinąłem swoją kreatywność. To jest ten trzeci element. Coś, co może pomóc wam i co sprawi, że łatwiej dotrzecie do pacjentów. A dostaję mnóstwo informacji zwrotnej, że to, co robię, jest super, że te filmiki się podobają, że pacjenci właśnie na coś takiego czekają. I pacjenci czekają na was. Czekają na to, żebyście podzielili się z nimi swoją wiedzą. Ale ta wiedza musi być przekazana w sposób prosty. Ta wiedza musi być przekazana w sposób empatyczny. To nie chodzi o to, żebyście wy się popisywali wiedzą. To chodzi o to, żeby najpierw zadać sobie pytanie, jaka część tej wiedzy jest potrzebna mojemu pacjentowi. I na końcu, żeby to był przekaz kreatywny. I to pomoże zarówno wam, jak i waszym odbiorcom. Piramida wiedzy. Pokazywałem ją na początku. Moje doświadczenie z popularyzacji pozwoliło mi dodać do niej jeszcze jeden taki duży pierścień.
I jest to wiedza, która jest zdobywana jako efekt uboczny pasji i zaangażowania. Dla mnie taką pasją i zaangażowaniem stała się popularyzacja wiedzy. To jest droga, która otworzyła przede mną szerokie horyzonty. Droga, na której czekają miliony Polaków, żeby coś na tej drodze, żebym ja na niej coś stworzył. I to jest droga, która jest na tyle szeroka, że wszyscy się na niej zmieścicie. No cóż, jako ten stripteaser kończący konferencję, chciałbym was zapytać, no bo jesteście na TEDxie. Czy pamiętacie, jakie są trzy słowa pod hasłem TEDa? Jeżeli nie, to ja wam przypomnę. Ideas worth spreading. Pomysły godne rozpropagowania. My wystąpiliśmy na tej scenie, bo uważamy, że to, co mówimy tutaj, jest ważne i że to jest warte rozpropagowania. Ale tak naprawdę to wy możecie je rozpropagować. Jeżeli wy uważacie, że to jest ważne, mówcie o tym. A efekt podopiecznego na pewno wam w tym pomoże. Dziękuję.